Jednym filmem. Na pewno kojarzą Państwo scenę, kiedy samochód najeżdża na płonącą przeszkodę, albo na płonącą beczkę, albo na przykład wyjeżdża z płonącej stodoły, ucieka, rozbija drzwi, kiedy one płoną. Za chwilę właśnie taka scena przejazdu przez płonącą barierę, drewnianą barierę i samochód w nią uderza. Ale. Zaraz, zaraz, Tondo, taka świetna publiczność. Ja mam pomysł. Może byśmy dzisiaj tutaj dodatkowo jeszcze na tym samochodzie, który przejedzie przez barierę ognia, dali na maskę z kaskadera. Na masce kaskader.
Co byś chciał, żeby przywieźli chłopa na maskę, tak? No ja spróbuję. Ale najpierw chciałem wszystkich pozdrowić. Dobry wieczór w Karolina, dobry wieczór, pozdrawiam. I teraz spróbuję załatwić. Proszę cię, Michale, przywieź mi sem jednego chlapa na kapocie, jo? No zobaczymy.
Tonda Paroubek, duże brawa, mówi po polsku, słuchajcie. Chlopa na kapocie powiedział. Pewnie to samo, co człowieka na masce. No zobaczmy. Michał, chlopa na kapocie. <laughs> No zaraz, zaraz. Świetnie surfuje. <laughs> Tondo, no. Pięknie surfuje na tej masce. <laughs> Słuchaj, prawie jak Małysz faktycznie. Tylko że nie o to mi chodziło. Ja nie myślałem, żeby go przywieźć na masce za samochodem. <laughs> Ja myślałem zupełnie inaczej. Ja myślałem, żeby go położyć z przodu na masce i przez ścianę ognia. Spróbuj to załatwić. No, tutaj już na masce i przejedziemy przez tą ścianę za... No proszę, co siła argumentów. Le spokojnie, Iwan, le spokojnie, nic się nie stanie. Spokojnie, połóż się, odpoczywaj sobie, leż sobie spokojnie. Słuchaj, Tondo, ale ja mam jeszcze jeden pomysł. A może byśmy polali go benzyną, chcecie?
Oni są żądni krwi, zobacz. Iwan, parę kropel benzyny z tyłu polejemy, no. Leciutkie. O rany. Chcecie, żeby polać go benzyną? No wszyscy chcą. Iwan, słuchaj, ja mam zimne piwko w samochodzie, po pokazie ci postawię, ale teraz troszeczkę cię polejemy. Parę kropel, no. Okej, co może jedno piwo, słuchajcie, co może jedno piwo? To no lej do oporu, no co ty zwariowałeś? Lej go! Jedno piwo i parę kropel. No, proszę Państwa, tam koło bariery będzie gorąco, ostrzegam, aby się odsunąć. Dobra, jak tu pięknie z tym ogniem wygląda. Tak, proszę Państwa, tam będzie gorąco, naprawdę będzie gorąco. Uwaga! Ale pięknie się pali. No ale co oni robią? Hej, hej, panowie, no tak ładnie się palił, no. No wzięli go, zagasili. Czemu to? No co tu się dzieje? On tak ładnie się pali, a oni go wzięli, zgasili. A nie można go jakoś dobić? Chcecie, żeby go dobić? No nie, oni muszą zobaczyć krew dzisiaj. Na pewno chcecie, żeby go dobić? Wolno, by go dobić, nawet nie wiedzą, o co chodzi. Słuchajcie, ja mam pomysł. Możemy Iwana podczepić pod samochód na lince i przeciągnąć go po tej bieżni. Chcecie? No to uwaga, za chwilę będzie prawdziwy lincz, tylko nie za koniem, tak jak w westernach, ale za tym samochodem. No zobaczmy, czy to przeżyje. No wzięli go tak szybko zgasili, tak ładnie się palił, no.
Naprawdę bardzo paliło.
Nie, jeszcze żyje, słuchajcie. Jeszcze żyje. Poczekajmy z brawami, niech się pokaże. Niech się pokaże Iwan! Dzisiaj dla Państwa podpalaliśmy go, targaliśmy go po bieżni. Iwan.
To tylko on. Nie
A za chwilę to, na co zapewne czeka nie tylko ta najmłodsza część widowni. Ja mam takie pytanie do